Dla nas to Jezus Chrystus jest arką. To On jest naszym ratunkiem. To On jest naszą arką Noego. Ale to, co zrobił na krzyżu, to, że zapłacił za nasze grzechy, to nie działa automatycznie od razu w naszym życiu. Musimy coś zrobić. Jest coś, co musimy zrobić tak samo jak Noe. Musimy wejść do arki. Musimy wejść do arki. W jaki sposób możemy to zrobić? Jeżeli chcesz zostać uratowany przez Jezusa, to musisz przyjść do Niego w pokorze i uniżeniu i przyznać się, że jesteś grzesznikiem. Nie udawać, że jesteś dobry, ale przyznać się, że jesteś grzesznikiem i że bez Niego pójdziesz do piekła, że zasłużyłeś na to, żeby pójść do piekła. Wtedy Jezus obiecuje, że odpuści twoje grzechy, przebaczy twoje grzechy, oczyści cię i będziesz miał życie wieczne. Będziesz żył razem z Nim w niebie. Będziesz tak, jakbyś nigdy nie zgrzeszył. Będziesz święty tak samo jak On. Oczyszczony. Taką moc ma krew Jezusa. Taką właśnie akcję ratunkową zorganizował Bóg. Jezus chce cię wziąć do arki. Jezus chce zachować cię od swojego sądu w tej arce. Ale co ty wybierzesz? Jaka jest twoja decyzja? Co zrobisz? Jeżeli zostaniesz na zewnątrz, poza arką, to zaleje cię potop. Kiedy w końcu, to o czym słyszeliśmy, sprawy przybiorą zły obrót. Bóg postanowi wylać w końcu sąd na ten świat, On dotknie ciebie i będziesz musiał ponieść konsekwencje swoich wyborów, swoich czynów. Ale jeżeli wejdziesz do arki, jeżeli przyjmiesz ten Boży dar i wejdziesz do arki, będziesz bezpieczny. Jezus obiecuje, że unikniesz sądu, że będziesz bezpieczny, że będziesz uratowany, tak samo jak Noe i jego rodzina uratowali się od potopu. A zatem co wybierasz? Co wybierasz? Czy wejdziesz do arki?